Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek taki techniczny, mianowicie chciałem opowiedzieć o diagnostyce komputerowej silnika Alfa Romeo, tak jak tutaj widzimy, sto pięćdziesiąt dziewięć, silnik jeden dziewięć J T D M, szesnastozaworowy, sto pięćdziesiąt koni, dwa tysiące siódmy rok. Tutaj świecił się check engine, aczkolwiek on raz zaświecał się, gasnął, zaświecał się, gasnął. Auto dymiło podobno, straciły, straciło moc na chwilę. Tutaj po podłączeniu komputera diagnostycznego, oczywiście dedykowanego do Alfa Romeo, ee, odczytaliśmy błąd P dwadzieścia osiemdziesiąt pięć, nieciągły, czyli tak jak mówią się, on raz jest aktywny, raz jest nieaktywny. Czujnik temperatury przed filtrem cząstek stałych silnika diesla. Są nieprawidłowe odczyty bądź przerwa w obwodzie. Tutaj przede wszystkim e, <clears throat> trzeba sprawdzić instalację tego czujnika. Często są kable e, poprzecierane, pourywane. Trzeba zobaczyć kontakt we wtyczce w pierwszej kolejności i dopiero później ewentualnie wymienić ten czujnik. On kosztuje kilkaset złotych, z tego co kojarzę, w okolicach do dwustu, chyba trzystu złotych mniej więcej możemy kupić już w zamiennikach te czujniki. To jest błąd częsty w tych silnikach. Wynika on zarówno z uszkodzonej instalacji głównie tego czujnika, no jak i też z przebiegu i wadliwego, wadliwego działania samego czujnika, czyli czujnik już swoje przeszedł. Nie pamiętajmy, że jest narażony na wysokie, niskie temperatury, bardzo wysokie temperatury, które panują w układzie wydechowym, także nie powinno nas to dziwić, że często może się zdarzyć, szczególnie w autach po przebiegu dwieście tysięcy kilometrów, że te czujniki zarówno przed filtrem, jak i za filtrem ulegają uszkodzeniu. Także <clears throat> tutaj po skasowaniu tego błędu błąd się dalej nie pojawił. Oczywiście nie znaczy to, że błąd się nie pojawi w trakcie jazdy, ale to jest do obserwacji oczywiście instalacja tego czujnika, także jest do przejrzenia. Także to by było na tyle <clears throat> odnośnie takiego krótkiego odcinka o diagnostyce komputerowej. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego odcinka.